Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie HONOR Magic 5 Pro kontra Samsung Galaxy Z Flip 5. W obu Snapdragon 8 Gen 2, w Samsungu 8 GB pamięci RAM, w Honorze mamy gigabajtów pamięci 12. Oba telefony wyczyszczone, wpięte do tej samej sieci. Sprawdźmy, jak działają, który jest szybszy, lepszy, lepiej odpala aplikację, znaczy się szybciej. To samo zrobimy w przypadku gier, sprawdzimy, co siedzi w ramie i tak dalej. No więc co, lecimy. Allegro. Powiedziałbym, że bliżej chyba tu. No niestety reklamy. Ceneo. Samsung. Galerie. No ciężko powiedzieć, który szybciej. HBO Max dla Samsunga. Polsat Box Go. Marudzi. I jak dojadę.pl. No jak widać, Samsung szybszy. Mapy. Tu bliżej i szybciej. Następnie mamy Player.pl. Raczej chyba Samsungowi bliżej. OLX dla Samsunga. Pyszne.pl. Honor. Glovo. No raczej też. Sklepy. Tutaj. Spotify. No bardziej Honor. TapTalk. No chyba Samsung szybciej wszystko. TripAdvisor dla Honora. X. Powiedziałbym, że remis może bardziej sugerując tutaj. Uber. Bardziej tutaj. Wykop. Samsung. YouTube. Też bliżej do Samsunga. Tak to wygląda. Co z ramem? W obu w ramie. W obu. Obu. Dobrze. Dobrze. Jest ok. Jest ok. No tu chyba będzie bezproblemowo, ale przelećmy do końca, bo wygląda to na razie spoczko. No naprawdę w obu fajnie i szybko. Jak najbardziej na plus w tym temacie. No i super. Czyścimy pamięć. Przechodzimy do gier. Na razie. Raz jeden wygrywał, raz drugi. Policzycie dokładnie, zobaczycie. Ale zobaczymy, czy w grach będzie jakaś większa różnica. No to co, jedziemy. Asphalt 9.
Szybszy Samsung. Temple Run 2. Dla Samsunga. Wild Rift. Coś mi się wydaje, że Honor ma bardziej jaśniejszy ekran. No i tu szybszy Honor. Dead Trigger 2. No prawie tak samo, można przyznać. Może minimalnie Samsung szybciej. Unkilled. No Samsung wszystko szybciej odpalił. Call of Duty dla Samsunga. World of Tanks. Chyba Samsung. Super Mario Run. Samsung. Angry Birds 2. Honor. Real Racing 3 dla Honora i PUBG Mobile.
Dla Honora. No, tu też widzicie. Może chyba Honor częściej, ale może się mylę. Dobra, no to co? Jeszcze zobaczmy, co w ramie. Tu w obu. W obu w ramie. W obu w ramie. No, tu może chyba nie być problemów żadnych. Jest ok. Jest ok. No i jedziemy dalej. Jest ok. Ok. No i ok. No i dobra, tak wygląda porównanie tych dwóch smartfonów. Mi bliżej, nie do składaka, ale to wiecie, każdy wybiera to, co lubi. No, też wydaje mi się, że wydajnościowo bardzo zbliżone, chociaż no Honor trochę więcej RAMu, więc bardziej przyszłościowy. No i cóż, tyle. Tyle odnośnie tych dwóch smartfonów, odnośnie Honora i Samsunga. Są playlisty porównania, dzwonek, subskrypcja, komentarz na dole. No i cóż, na dzisiaj tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!